Mam trzydzieści osiem lat i dopiero teraz rozumiem, jak łatwo można pomylić ciszę z bezpieczeństwem. Przez lata mówiłam sobie, że małżeństwo to spokój, że rutyna jest dowodem dojrzałości, a zamknięte drzwi sypialni chronią to, co najważniejsze. Nasz dom był uporządkowany, łóżko zawsze równo pościelone, a ja wierzyłam, że kontrola nad drobiazgami daje kontrolę nad życiem. Nie zauważyłam, kiedy zaczęłam oddychać płycej. To, co wydarzyło się tamtego dnia, nie było nagłym wybuchem. Było raczej długim cieniem, który wreszcie dotknął światła. Wrócił wcześniej. Usłyszałam jego kroki na korytarzu i wiedziałam, że nie powinien ich słyszeć nikt poza mną. Pamiętam drżenie w dłoniach, zapach kurzu na dywanie, ciszę, która nagle stała się głośna. Nie będę opisywać szczegółów. Wystarczy powiedzieć, że zobaczył coś, czego zobaczyć nie powinien, w miejscu, które miało być tylko nasze. Sypialnia, która miała być schronieniem, stała się lustrem, w którym odbiło się wszystko, czego nie chciałam o sobie wiedzieć. Nie krzyczał. To było najgorsze. Jego milczenie było cięższe niż słowa. Stałam nieruchomo, jakby brak ruchu mógł cofnąć czas. Przez chwilę wydawało mi się, że jeśli zamknę oczy, świat wróci do poprzedniego porządku. Ale porządek nie wraca sam. Pęknięcia nie znikają tylko dlatego, że odwrócimy wzrok. Potem wszystko potoczyło się szybko i jednocześnie boleśnie wolno. Walizka, której wcześniej nie było w planach. Dokumenty wyjęte z szuflady, jakby zawsze tam czekały. Zrozumiałam, że proces, który się rozpoczął, nie dotyczy tylko papierów i podpisów. Rozpadało się coś we mnie, obraz kobiety, którą byłam, i tej, którą chciałam być. Próbowałam usprawiedliwień. Mówiłam sobie o samotności w małżeństwie, o rozmowach odkładanych na później, o uczuciach, które zagubiły się między obowiązkami. To wszystko brzmiało rozsądnie tylko w mojej głowie. Prawda była prostsza i bardziej bolesna, przekroczyłam granicę, wierząc, że nikt jej nie zobaczy. A granice istnieją właśnie po to, by je widziano. Rozwód nie zaczął się w sądzie. Zaczął się w tej jednej chwili, gdy zrozumiałam, że nie ma drogi powrotnej do niewinnej wersji naszej historii. Każdy dzień po tamtym wydarzeniu był nauką odpowiedzialności. Cisza w domu miała inny ciężar, a noc przestała być miejscem odpoczynku. Nie wiem jeszcze, dokąd zaprowadzi mnie ta droga. Wiem tylko, że prawda, choć okrutna, ma jedną przewagę nad kłamstwem, nie udaje, że wszystko jest w porządku. A ja po raz pierwszy od dawna nie chcę już udawać. Po tamtym dniu czas przestał płynąć równo. Poranki były zbyt jasne, wieczory zbyt długie. Dom, który znałam na pamięć, stał się obcą przestrzenią pełną znaków ostrzegawczych. Każdy przedmiot przypominał o tym, co zostało utracone nie przez brak miłości, ale przez brak odwagi, by ją pielęgnować. Uczyłam się chodzić po własnym mieszkaniu ostrożnie, jak po kruchym lodzie. Proces rozstania wciągał mnie powoli, metodycznie.
Dokumenty porządkowały to, czego nie potrafiły uporządkować emocje. Zrozumiałam, że konsekwencje nie przychodzą w jednej chwili. Są jak krople wody, które dzień po dniu drążą kamień. Czasem łapałam się na tym, że czekam na jakiś znak ulgi, na moment, w którym ból stanie się mniejszy. Zamiast tego pojawiła się trzeźwość spokojna, bezlitosna, ucząca pokory. Najtrudniejsze były wspomnienia. Nie te wielkie, świąteczne, lecz drobne, zapach kawy o świcie, światło lampki przy łóżku, zwykłe gesty, które kiedyś były oczywiste. Teraz każdy z nich stawał się pytaniem o odpowiedzialność. Zaczęłam rozumieć, że zdrada nie jest tylko jednym czynem. To ciąg małych zaniedbań, odkładanych rozmów, wygodnych półprawd. To zgoda na to, by milczenie zastąpiło szczerość. Ludzie patrzyli na mnie inaczej, choć rzadko mówili wprost. W ich oczach widziałam ciekawość pomieszaną z oceną. Uczyłam się przyjmować to bez obrony. Nie dlatego, że uważałam się za niewinną, lecz dlatego, że zrozumiałam, iż tłumaczenia są kolejną formą ucieczki. Odpowiedzialność wymaga stania prosto, nawet gdy ramiona są ciężkie. Były chwile, gdy chciałam cofnąć czas i naprawić wszystko jednym gestem. Wyobrażałam sobie, że istnieje zdanie, które mogłoby zmienić bieg zdarzeń. Ale życie nie jest książką z poprawkami na marginesie. Każdy rozdział zapisuje się raz. To, co można zrobić później, to nauczyć się czytać go uczciwie. Zaczęłam pracować nad sobą w ciszy. Bez wielkich deklaracji, bez obietnic składanych na pokaz. Zrozumiałam, że dojrzałość nie polega na tym, by nigdy nie upaść, lecz na tym, by nie kłamać sobie o przyczynie upadku. Każdy dzień przynosił drobną zmianę, uważniejsze spojrzenie w lustro, dłuższy oddech, mniej usprawiedliwień. Wiedziałam, że przede mną jeszcze jedna część tej historii. Taka, w której nie chodzi już o winę ani karę, lecz o wybór. O to, kim będę po tym wszystkim, kobietą zdefiniowaną przez błąd czy przez to, czego się z niego nauczyłam. Najtrudniejszy moment przyszedł wtedy, gdy zrozumiałam, że nie mogę już czekać na cudzą decyzję ani na cudze przebaczenie. Proces dobiegł końca na papierze, lecz we mnie trwał dalej. Rozwód zamknął pewien rozdział formalnie, ale sens tego zamknięcia musiałam odnaleźć sama. Zrozumiałam, że życie po błędzie nie polega na karze, lecz na odpowiedzialnym wyborze każdego kolejnego dnia. Zaczęłam widzieć rzeczy wyraźniej. Cisza przestała mnie przerażać, a samotność nie była już wyrokiem. Stała się przestrzenią, w której mogłam wreszcie usłyszeć własne myśli bez zagłuszania ich pośpiechem. Uczyłam się prostych rzeczy. Wstawania o poranku bez poczucia winy, porządkowania dnia bez ucieczki w wspomnienia, zasypiania bez lęku przed tym, co zobaczę po zamknięciu oczu. Najważniejsze było spojrzenie prawdzie w twarz bez dramatyzowania. Zrozumiałam, że zdrada nie przekreśla całego życia, ale wymaga uczciwego rachunku sumienia.
Nie szukałam już winy wyłącznie w sobie ani wyłącznie w okolicznościach. Przyjęłam fakt, że byłam częścią zdarzeń i że tylko ja mogę zdecydować, co z tej lekcji wyniosę. Dojrzałość przyszła cicho, bez fanfar. Z czasem zaczęłam dostrzegać, jak wiele osób w moim wieku nosi podobne historie, choć rzadko o nich mówi. Milczą, bo boją się oceny albo wstydu. Ja również się bałam, ale odkryłam, że największym ciężarem jest kłamstwo wobec samej siebie. Kiedy je odłożyłam, poczułam ulgę, której wcześniej nie znałam. Nie radość, lecz spokój i głęboki i stabilny. Nie oczekuję już, że ktoś mnie zdefiniuje. Nie jestem tylko żoną, byłą żoną ani kobietą, która popełniła błąd. Jestem osobą, która nauczyła się konsekwencji i wartości szczerości. Każdy dzień jest teraz świadomym wyborem, mówić prawdę, dbać o granice, nie uciekać od odpowiedzialności. To nie jest łatwa droga, ale jest prawdziwa. Patrząc wstecz, wiem jedno, wszystko, co się wydarzyło, zmusiło mnie do zatrzymania się i spojrzenia na siebie bez upiększeń. I choć cena była wysoka, zyskałam coś, czego wcześniej nie miałam – jasność. A z jasnością przychodzi możliwość nowego początku, nie opartego na iluzjach, lecz na uczciwym fundamencie. I tego właśnie zamierzam się trzymać.